W naszym studiu gość, pan Janusz Frąckowiak, wójt gminy Przemęt. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A rozmawiamy o najnowszej inwestycji w gminie Przemęt, o żłobku, który na dniach już będzie gotowy. Skąd w ogóle pomysł? Bo zazwyczaj żłobki kojarzy się z miastami, prawda? A tu, żeby w gminie wiejskiej żłobek zrobić.
Tak, tak, jak najbardziej, ale no, gmina Przemęt jest gminą bardzo rozwojową i nie ukrywamy tego faktu, że już od dłuższego czasu, słuchając informacji, zapytań mieszkańców, a biorąc też pod uwagę ubiegłoroczne wybory samorządowe, też wpisaliśmy to w nasz, w mój program wyborczy i podstawą tego programu było to, że będziemy dążyli do tego, aby takowy żłobek powstał na terenie gminy Przemęt.
To dążenie polegało przede wszystkim na znalezieniu pieniędzy.
Tak, było wiele możliwości, aczkolwiek skorzystaliśmy z takiego programu rządowego Maluch Plus, który został prawie że przygotowany pod, pod to działanie i mając na względzie to, jaka jest możliwość pozyskanych środków, ale też i miejsce i czas realizacji tego działania, złożyliśmy ten wniosek, no i dzięki temu uzyskaliśmy kwotę wsparcia finansowego z funduszu Maluch Plus.
Przed panem wójtem leży taki właśnie jakby czek na dziewięćset tysięcy złotych. To były pieniądze na prace inwestycyjne, budowlane, tak?
Tak, prace związane z dostosowaniem, z remontem istniejącego budynku w miejscowości Błotnica, bo tu chciałbym zaznaczyć, że właśnie miejscem tego docelowego żłobka jest miejscowość Błotnica. Były to prace związane z adaptacją sali wiejskiej. W tymże też budynku adaptujemy pomieszczenia dla domu dziennego pobytu. Jest taki bardziej też projekt innowacyjny, bardziej taki, można powiedzieć, skandynawski, że z jednej strony będą maluszki, a z drugiej osoby, które mają sześćdziesiąt pięć plus. Ale patrząc na kwestię żłobka, jak najbardziej wpisuje się to w ten tutaj teren. Jest to wspaniałe miejsce, wspaniały teren do wypoczynku tych dzieci, bo taras będzie usytuowany, jest usytuowany w kierunku do naszego jeziora Błotnickiego i, i Przemęckiego, a od strony ulicy jest to dość oddalony budynek z przepięknym parkingiem.
To my się już zapraszamy na otwarcie. Otwarcie za kilka tygodni?
Tak, jak najbardziej, oczywiście po ustaleniach i po uzgodnieniach z firmą, która wykonuje to działanie, jak i też oczywiście po odbiorach z sanepidu, straży, jak i też nadzoru budowlanego.
A co z naborem, panie wójcie?
Tak, planujemy ten nabór do żłobka w okresie na przełomie styczeń-luty. Według regulaminu, jak i też uchwały Rady Gminy, ale też i tutaj działań związanych z projektem.
O miejsce w tym żłobku mogą ubiegać się mieszkańcy województwa wielkopolskiego, gminy Przemęt. Oczywiście będzie to też polegało na zasadzie punktacji, w pierwszej kolejności dzieci z orzeczeniami, z rodzin niepełnych, samotnych dzieci, jak i też oczywiście mieszkańcy, którzy pracują i będą korzystali z tego dobrodziejstwa, że zostawione dziecko w żłobku, praca dla mamy, dla taty.
Ile jest miejsc?
Ogólna liczba miejsc to trzydzieści. Na taką też napisaliśmy to właśnie w tym projekcie i wszelkiego rodzaju działania właśnie z tym dostosowaniem tego, tego budynku polegały na tym, aby do tej ilości tutaj to dostosować.
Czyli, proszę Państwa, już niedługo na, yy, otwarcie i już niedługo dzieciaki będą przyjmowane.
Tak, już niedługo. Na chwilę obecną mamy też ogłoszony konkurs na stanowisko dyrektora tego żłobka, bo tutaj docelowo chciałbym też podkreślić jeden fakt, że w związku z tą inwestycją miejsce pracy znajdzie pięciu wychowawców na pełen etat, dwóch pracowników do pomocy i oczywiście też na umowę zlecenie będzie pani pielęgniarka.
A finansuje to też rządowy program?
Tak, w większości wszystkie środki związane z finansowaniem funkcjonowania tego żłobka to między innymi też z tego programu, ale też napisaliśmy wniosek na kwotę ponad półtora miliona złotych z E F E S u, bo tutaj tak, tak i tutaj też otrzymamy wsparcie na zakup sprzętu i na prowadzenie e, zajęć.
Europejski Fundusz Społeczny?
Oczywiście rodzice, jak już pan redaktor zaznaczył, będą też pokrywali drobne e, koszty, mianowicie w granicach stu dwudziestu, stu trzydziestu złotych za działania i zajęcia dodatkowe, różnego rodzaju zajęcia z fachowcami z dziedziny właśnie tutaj tego, tego, tego rodzaju świadczeń pomocy.
Ciekawych, zainteresowanych odsyłamy na stronę gminy przemęt kropka p l, Przemęt właściwie.
Tak,
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Janusz Frąckowiak, wójt gminy Przemęt, był naszym gościem.
bardzo dziękuję, życzę miłego dnia.